Dobry wieczór Państwu. Wiemy, jak ważne jest to dla Ewy i Łukasza, że jesteście tutaj dzisiaj z nimi. Widzisz, Łukasz, wyraz na jej twarzy? Nie widziałem go nigdy wcześniej, zanim nie poznała Ciebie. I jestem za ten widok bardzo wdzięczny. Chciałbym opowiedzieć Wam historię.
Życie jest trochę niesprawiedliwe. Człowiek dziecko urodził, wychował i teraz musi je oddać. Ale pocieszam się, że oddaję w dobre ręce. Dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego wam życzę.
Zawsze chciałam mieć takie zdjęcie i to jest ten moment, kiedy możemy mieć zdjęcie. I pokaż to całą rączkę wtedy.
I got a real good feeling. Got a real good feeling. Like there is lightning deep in my bones. Yeah, I got a real good feeling. I won't hit no ceiling. I'm going higher than I've ever known. Yeah, I got a real good feeling. Got a real good feeling. Like there is lightning deep in my bones. Yeah, I got a real good feeling. I won't hit no ceiling. I'm going higher than I've ever known. I got a real good feeling.